W dzisiejszym nagraniu będzie o cichym zabójcy Twojego sukcesu. Tym cichym zabójcą jest oczywiście odkładanie spraw na później. Czy zdarzyła Ci się kiedyś taka sytuacja, że miałeś do zrobienia coś bardzo ważnego, coś, co jeśli zostałoby wykonane, najprawdopodobniej dokonałoby bardzo dużej zmiany w Twoim życiu i w, albo w Twoim biznesie, ale z jakichś powodów odkładałeś wykonanie tej czynności na później. Znajdowałeś sobie tematy zastępcze. Trzeba coś zrobić, jak, trzeba zrobić jakieś pilne zakupy, trzeba posprzątać w domu, trzeba odwiedzić starego znajomego, z którym nie miałeś kontaktu od pewnego czasu. Zauważ, że wszyscy mamy taką tendencję. Odkładamy rzeczy, które są bardzo istotne, rzeczy, które mogłyby nadać prawdziwego tempa w naszym życiu i zastępujemy je tematami błahymi. Jest to jeden z największych zabójców Twojego sukcesu, ponieważ przekładanie spraw na później, ważnych spraw, tych, które mogą dokonać prawdziwej metamorfozy w Twoim życiu albo w Twoim biznesie, jest domeną osób, które w dłuższej perspektywie czasu mają bardzo słabe wyniki. Natomiast spójrz na najlepszych graczy, spójrz na najlepszych liderów. Oni nigdy nie czekają na idealny moment, nigdy nie czekają na to, aż wszystkie światła na ich drodze będą zielone. Nie czekają na to, aż będą perfekcyjni w tym, co robią. Nie czekają na to, aż nauczą się wszystkiego, co jest potrzebne. Nie czekają na rozwinięcie każdej kompetencji. Nie zwlekają do momentu, kiedy skończą czytać jakąś książkę, ale natychmiast przystępują do działania. Po prostu działają tu i teraz i jeżeli coś nie wychodzi im dobrze, to poprawiają to w trakcie. Uczą się i rozwijają się poprzez działanie. Uczą się i rozwijają poprzez praktykę, poprzez robienie. Bo to jest jedyny mechanizm uczenia się. Jedyny mechanizm uczenia się dowolnej umiejętności polega na robieniu. Polega na wykonywaniu tej czynności, na noszeniu poprawek. Nie nauczysz się biznesu sieciowego, czytając książki, przeglądając fora i pisząc piękne teksty na Facebooku. Nauczysz się tylko wtedy, kiedy rozmawiasz z ludźmi, odbywasz konwersacje, doświadczasz odmowy. Oczywiście czytasz w wolnej chwili, ale natychmiast wdrażasz to, co przeczytałeś albo usłyszałeś w takim nagraniu, na przykład jak to, w swoje życie, w swoją pracę. Ponieważ ten świat sprzyja ludziom, którzy podejmują akcje. Ten świat sprzyja ludziom, którzy podejmują działanie. Natomiast Kluczem do podjęcia działania jest decyzja. To od twojej decyzji będzie zależało to, czy nadal będziesz zwlekać z ważnymi decyzjami w swoim życiu. Czy nadal będziesz zwlekać z tematami, które jeśli byś wdrożył, to dzisiaj byłbyś w zupełnie innym miejscu w swoim życiu. I większość z nas czuje gdzieś pod skórą, że potencjał, który w nas drzemie, jest dużo większy i moglibyśmy go uwolnić, gdybyśmy tylko przełamali tę barierę związaną z podejmowaniem akcji, z podejmowaniem inicjatywy. I moja zachęta na dzisiaj jest taka, abyś podjął decyzję, że staniesz się osobą znaną z tego, że działa tu i teraz. Że jeśli ma jakieś zadanie, ma jakiś ważny cel, to nie zwleka ani chwili, natychmiast podejmuje pierwsze kroki w kierunku realizacji tego celu, w kierunku realizacji tego zadania. To sprawi, że twoja pewność siebie i samoocena wzrośnie, twoje rezultaty będą dużo lepsze i będziesz mieć dużo lepsze wyniki w swoim biznesie i swoim życiu. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Cię i do zobaczenia w następnym odcinku Network Marketing Secrets.